12 068. Przeciętnie tyle błędów popełniamy w internecie każdego dnia. W przeliczeniu daje to jeden błąd co 7 sekund. Gdybym teraz zamiast mówić do Was pisał, średnio popełniłbym już 2-3 błędy. O tym, jakie wpadki najczęściej zaliczamy w internecie, porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku. Raport, na bazie którego przygotowałem dzisiejszy odcinek, został przygotowany przez portal nadwyraz.com. Przeanalizowali oni blisko 4,5 miliona najczęściej występujących błędów i te błędy pojawiły się w okresie od 1 stycznia do 31 grudnia roku 2019. No i posegregowane są według różnych kategorii najczęściej popełnianych błędów, najczęściej popełnianych błędów różnego rodzaju, na przykład błędów ortograficznych, fleksyjnych i tak dalej, i tak dalej. No i omówimy sobie za chwilę najciekawsze z nich. Natomiast warto w raporcie zwrócić uwagę na jeszcze jedną ciekawą rzecz. Otóż błędy najczęściej popełniamy w takich miejscach, gdzie jednak ta kultura języka jest bardziej luźna, to znaczy w portalach społecznościowych. Najczęściej błędy pojawiały się na Facebooku, na drugim miejscu, co ciekawe, na YouTubie, to znaczy prawdopodobnie w opisach albo w komentarzach. Miejsce trzecie zajmuje dosyć mało popularny w Polsce Twitter. No a potem są już takie przestrzenie, gdzie te treści są troszeczkę większe, jakieś portale, blogi i tak dalej. Z perspektywy copywritera myślę, że to dobrze, bo copywriterzy tworzą chyba głównie treści jednak na portale, na blogi, a tam tych błędów raczej mniej się spotyka, więc nie jest z tym polskim copywritingiem chyba aż tak źle. I jeszcze jedna króciutka wstaweczka, zanim dojdziemy do meritum. Raport zawiera również listę najpopularniejszych młodzieżowych słów, najczęściej wykorzystywanych młodzieżowych słów. No i tutaj absolutnym liderem jest słówko LOL, to jest jakby 20% użycia, ale dalej mamy kozak, hajs, sztosik, grubo, przegryw i tak dalej. W zestawieniu natomiast mnie osobiście zaciekawiły dwa takie słowa, których znaczenia zupełnie nie znam. Pierwszy z nich to cringe. Cringe, jeżeli ktoś nie wie, to coś bardzo żenującego. I drugie słowo crush. Jest to osoba, w której się zakochaliśmy lub darzymy ją sympatią. Taka o ciekawostka. No i dobra, dochodzimy teraz do tej listy najczęściej popełnianych błędów, bez podziału już na typ tych błędów. Top 11. Dlaczego 11? Ano dlatego, że 11. pozycja strasznie mi się spodobała. Nie przedłużając, pozycja numer 11 to słowo mój.
Spuszczam na to kurtynę milczenia i lecimy dalej. Na miejscu 10 mamy co najmniej pisane razem. Pozycja kolejna, nie wiem, również pisane razem. Dalej jest słowo wziąć. W Panu Tadeuszu Adam Mickiewicz pisał to właśnie w ten sposób i być może patrząc na to <laughs> wykorzystujemy taką konstrukcję, natomiast zgodnie z aktualnie przyjętymi normami nie jest to forma poprawna. 7. Na co dzień pisane w taki oto dziwny sposób, jaki widzicie. 6. Poza tym. Poza tym albo poza tym. Tak to piszemy. Miejsce piąte. Na dzień dzisiejszy. Generalnie taka konstrukcja jest dozwolona, na przykład kiedy mówimy w sytuacji umówmy się na odbiór tych dokumentów na dzień dzisiejszy. Natomiast jest to dosyć złożone i generalnie nie powinno się takiej konstrukcji używać. Ja też nie czuję się szczególnym specjalistą w języku polskim, więc nie chciałbym się jakoś szczególnie tutaj rozwodzić. Czwóreczka to słowo na razie pisane razem. No i wielka trójka, numer 3, naprawdę pisane osobno. Numer 2 w ogóle i w ogóle mnie to nie dziwi. Często ten błąd się widzi, często ten błąd się spotyka. I top 1 miejsce, pozycja błąd, który tak samo najpopularniejszy był w roku 2018. Jest to słowo na pewno, które z niewiadomych przyczyn ludzie piszą łącznie. I można by zastanowić się, skąd biorą się te wszystkie błędy. Z jednej strony polszczyzna znajduje się w rankingach najtrudniejszych języków na wysokich pozycjach, z drugiej natomiast, o ile nie piszemy w notatniku, to praktycznie w większości miejsc jest coś takiego jak autokorekta. Jeżeli zrobimy błąd, wyraz podkreśla się na czerwono i można go po prostu poprawić. Więc wydaje mi się, że duża część tych błędów wynika generalnie z niedbalstwa, z tego, że nie jest to dla ludzi istotne, czy piszą w poprawny sposób, czy nie. Nie wiem jak Ty, ale ja należę do osób, które jednak zwracają na to uwagę i kiedy widzę tekst z takimi bykami, po prostu wypadają mi oczy i muszę je potem z powrotem wkładać. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał, że obejrzałaś ten materiał. Jeżeli jeszcze nie miałaś okazji albo nie miałeś okazji do zapoznania się z tym raportem, jeszcze raz przypominam, że link znajduje się w opisie do tego materiału. Zachęcam serdecznie do subskrypcji i widzimy się już w kolejnym odcinku.